I teraz za chwilę będzie chwila prawdy. Czy będę w stanie zrobić... Ach. Wietrzymy mieszkanie. Wstałem rano, dziewczyny jeszcze śpią. Się obudziłem tak siódma trzydzieści, nie mogłem spać. I ciekawy jestem, co dzisiaj będzie z nagrywaniem, bo wczoraj ćwiczyłem bicepsy. Okej, ale teraz czas na kawkę. To się nazywa budzik. Oliwka wstała, żeby tacie zrobić kawę, bo usłyszała, że ekspres działa i już jedynie mogła tylko wsunąć tutaj tą półeczkę do środka. Teraz się przytula tu ekipa. Bosik też merda ogonem. Wszyscy chcą do taty. O, wróciłeś z dworu? Wróciłeś z dworu? Już się nabiegałeś? Pierwsze śniadanie banan, bo trzeba uzupełnić energię, którą organizm w nocy stracił na regenerację mięśni. Dopiero potem będzie białko. Amelka już się bierze za koszenie trawy. A? A to co? Zaraz zacznę rozsadzać porzeczkę. Mieszka z Oliwką sadzą kwiatki. Dwa. A ja tutaj rozsadzałem, zakopałem, przybiłem prętami do ziemi czarną porzeczkę, żeby można było rozsadzić na jesieni. A Amelka kopie coraz większy dołek. I tutaj przycinam, wycinam już od jakiegoś czasu wszystko, co na dole odrasta, żeby zostawić tylko jeden pień i zrobić z tego systematycznie drzewko. Mama znowu coś tu modzi. Idę do sklepu. Pierwszy raz. Założyłem maseczkę i Amelka się uśmiała. Mój pierwszy wypad do sklepu. Idę kupić coś z elektryki, bo muszę kable pomontować do ściany. Taki, żeby nie było już tego syfu, a potem będę tynkował. Mój zakup już czeka. I wracam do domu z zakupami. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować.
Co wam? E, to oczywiście.
Ten brzuszek do góry. O. Dzisiaj jest szósty dzień treningu i robię rozgrzewkę. Potem robię rozciąganie i zobaczę, czy będę w stanie zrobić jakiś trening siłowy. Być może nie będę w stanie zrobić, więc zakończę na rozciąganiu. I teraz za chwilę będzie chwila prawdy. Czy będę w stanie zrobić tą deskę, czy nie, i od tego zależy następne ćwiczenie.
O!
Paka świata.
No nie tak, Amelka.
W dół. Tyłek. Mija dzisiaj czterdziesty dzień od ogłoszenia kwarantanny. No i myślę, że trzeba trochę zmienić to, co robię. Powiem, dlaczego chciałem zacząć robić tego vloga czterdzieści dni temu. Ponieważ chciałem zrobić coś, co byłoby na czasie. Dawno nie robiłem czegoś na czasie. To jest taki moment, w którym stwierdziłem, ok, coś się dzieje, zrobię coś na ten temat. Jak wygląda życie na kwarantannie. Myślę jednak, że już tyle czasu wiele osób się przyzwyczaiło, stwierdziło, że to nic wielkiego. My zresztą też dokładnie tak samo do tego tematu podeszliśmy. I co w związku z tym będzie dalej nudno, jeżeli będę pokazywał, co się dzieje w domu. Natomiast robienie takiego vloga zajmuje czas. Ma to, miało to pewien plus dla mnie, dlatego że się zmobilizowałem do nagrywania, odważyłem się, przełamałem jakieś opory, przełamałem lęki swoje i chciałem zrobić, chciałem się coś nauczyć nowego, nauczyć, przypomnieć, jak się montuje filmy, poznać wiele nowych technik, zastanowić się, jak szybko montować filmy, jak nagrywać, co nagrywać, czego nie nagrywać, gdzie są błędy, które po prostu opóźniają czas. No i jeszcze jedna bardzo istotna rzecz to było to czterdzieści dni spędzone z dziećmi, a więc również też nagrywanie dzieci, co również da pewną pamiątkę na przyszłość, jak to wyglądało. Dzieci będą mogły sobie przypomnieć, zobaczyć, jak były małe, jak się bawiły, jak się zachowywały. I teraz myślę, że trzeba zrobić coś nowego, jakiś nowy format, gdzie bardziej chciałem dać Wam jakąś wartość. Chciałbym Wam poopowiadać o pewnych doświadczeniach ze swojego życia, parę historyjek i jakichś wyzwań, problemów, które w życiu miałem i jakie rozwiązałem i przede wszystkim problemów związanych ze zdrowiem, dlatego stąd kanał sto pięćdziesiąt lat w zdrowiu, ponieważ jeden z największych projektów mojego życia to było doprowadzenie mojego zdrowia do takiego stanu, w którym jestem dzisiaj, w którym mogłem zacząć trenować, mogłem przebiec maraton, mogę jeździć na rolkach, gdzie jeszcze dziesięć lat temu, dwanaście, trzynaście lat temu to było dla mnie abstrakcją do pomyślenia, ponieważ bardziej spodziewałem się wózka inwalidzkiego albo jeszcze coś gorszego, a dzisiaj spokojnie mogę trenować i żaden z objawów, które przedtem miałem, żaden z problemów, które miałem, do mnie nie powróciło. Tak więc będę chciał jak najbardziej skoncentrować się teraz na przekazaniu Wam wartości, opowiedzeniu wielu rzeczy, i zainspirowaniu Was do tego, żebyście wzięli swoje zdrowie w swoje ręce. Także kończę z tematem vloga, takiego, który będzie, będzie ciągnął się na co dzień, natomiast będę na pewno chciał jakieś ciekawostki Wam wrzucać, może nawet z życia, ale nie, będzie, nie będę Was zanudzał codziennym naszym życiem, bo ono już w jakiś sposób się ustabilizowało. Następna rzecz, którą będę chciał robić, to Was wspierać. Będzie trzeba mocno pomyśleć nad tym, jak się odnaleźć w nowej rzeczywistości. To nie będzie już to samo, co było przed. Wiele rzeczy nie wróci, wiele rzeczy się zmieni. I chciałbym dać Wam nadzieję i wiarę w to, że możecie sobie z tym poradzić i że będzie lepiej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę spokojnej nocy albo miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie.